Legia, która gra z Pogonią, przejedzie się po drużynie Wdowczyka, zespół Jana Urbana?
No ja tego oczekuję, powiem szczerze, że tutaj Legia, im ta trawa będzie taka na boiskach bardziej zielona i im te murawy będą lepsze, to będzie prezentowała wyższą formę. No, na pewno musi zagrać lepiej niż w ostatnim meczu pucharowym z Ruchem Chorzów, bo myślę, że Pogoń przyjedzie bardzo taka zmotywowana przez trenera Wdowczyka i nie będzie na pewno łatwo. Myślę, że to będzie... Legia musi szybko strzelić bramkę. No i nie wyobrażam sobie innego scenariusza, jak dominacja od początku Legii w tym meczu.
Tu znowu będzie, ma rację Czarek, tu będzie funkcja czasu, on mówi to ze swoich przeżyć, ja ze swoich, kiedy pracowałem w Legii i obserwuję Legię. Pierwsze 20 minut, jeżeli Legia nie strzeli bramki, zaczyna się ten moment, kiedy zaczyna być gra bardzo nerwowa. Zaczyna się mniejsza precyzja, jeżeli chodzi o podanie, a umówmy się, że w ataku pozycyjnym mistrzami nie tylko Legia nie jest. A tutaj będzie zmuszona do ataku pozycyjnego, bo trudno sobie wyobrazić inny wariant, żeby przyjął jakikolwiek trener, który przyjedzie z Pogonią w jej stanie.
Tu będzie mecz bardzo podobny do tego z Zagłębiem Lubin, pamiętacie?
No nawet nie chciałbym powiedzieć o Zagłębiu, ale sądzę, że być może, że Pogoni nie stać dzisiaj na postawę Bełchatowa, który, no umówmy się, dał lekcję piłki nożnej Legii w tym spotkaniu remisowym na 0-0, a w 90 minucie mógł mecz wygrać. Przypominam to jedną akcję, bardzo zresztą skuteczną, dobrą, gdzie było sztuką bramki nie strzelić. Także tutaj sądzę, że pierwsze 25 minut będzie naprawdę decydujące dla rozwoju sytuacji dla obydwu tych drużyn. A Pogoń, jak sam powiedziałeś, Przemek, jest w sytuacji dramatycznej, przymusowej. To jest te 5 punktów dzisiaj przewagi, ale za chwilę może jej nie być. Bo jeżeli zakończy się pozytywnie mecz dla Podbeskidzia w rywalizacji z Bełchatowem, to tych punktów przy porażce Pogoni tutaj już zostanie tylko 2.
Czyli co, powinien trener Dariusz Wdowczyk złożyć ręce do Boga i...
No nie wiem, jaka jest sytuacja kadrowa. Nie, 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 musi wierzyć w to, że można na przykład innych drużyn, tak?
Nie, ale o 13:30 w sobotę oglądać mecz w Bełchatowie z Podbeskidziem GKS-u i tak naprawdę zrobić wszystko, mentalnie wesprzeć drużynę bełchatowską, żeby pokonała Podbeskidzie.
No to na pewno, rozumiem cię, tak. Tak.
Nie sądziłem, że tak się zrobi w tej tabeli, że jeszcze któryś z tych dwóch zespołów będzie miał szansę. A tu proszę, najpierw Kubicki, później Michniewicz i mamy wystrzał taki, że drużyna jest blisko, nawet bardzo blisko tego bezpiecznego miejsca.
No to jest właśnie sport. Tak. Wszyscy skazywaliśmy Podbeskidzie na porażkę. Okazuje się, że potrafią grać dobrze w piłkę i pewnie żałują tej pierwszej rundy, bo pewnie gdyby tak grali jak w tej chwili, to nie mieliby takich problemów. No ale to jest też z jednej strony takie interesujące, tak, że Klub Podbeskidzie, który ma pewnie niski budżet, potrafi taką jakby różnicę punktową zniwelować i jeszcze liczyć się w walce o utrzymanie.
No a tutaj trzeba pochwalić, słuchajcie, bo tam jest bądź co bądź prezesem klubu jest były trener Borecki.
Słuchaj, bo jak ja patrzę na...
Także tak się złożyło, że akurat trener z trenerem, zarówno z Kubickim, jak i z Michniewiczem, znaleźli jakąś wspólną platformę porozumienia. Co, gdzie i jak. Zawodnicy też to czują. Tam jest podobno bardzo dobra atmosfera, to co czytam, prawda, media, to również zbudowały oczywiście te osiągnięcia, te wyniki w tej rundzie.
Ale panie Andrzeju, ale przykład Podbeskidzia pokazuje, że w naszej lidze gra się sercem i charakterem przede wszystkim.
Ale zgadza się.
No.
To od tego nie uciekniemy.
Bo jeśli pan przepatrzy nazwiska, jakie są w tej drużynie, no to pan by pewnie złamanego centa nie dał na ten zespół, że on się utrzyma, ale jednak takimi cechami, o których wspomniałem, da się zrobić wszystko, nawet utrzymać w lidze.
Tak.
Nie, no zgadza się, no tutaj te wartości, które powiedziałeś, ambicja, motywacja, to są w zasadzie myślę, że w naszej lidze najcenniejsze, takie najpewniejsze.
No, ale widzisz, Czarek, no okej, mówimy sobie, wszyscy o tym doskonale wiedzą, ale na przykład Wiśle Kraków tej ambicji starcza tylko na 90 minut meczu z Legią, prawda?
Tak? I
A w innych meczach z Piastem Gliwice mam wrażenie gości, jakby mieli kieszenie w spodenkach, to by sobie tam ręce włożyli.
I to jest bardzo ważne stwierdzenie, wiesz jakie, Czarek, że większość twoich młodszych kolegów, bo już zakończyłeś karierę, mówi do dziennikarzy w wywiadach telewizyjnych, no nie daliśmy z siebie wszystkiego, zabrakło nam tutaj woli walki i tak dalej. Pytam się, jak można wyjść na boisko i może zabraknąć woli walki i ambicji? Jak to w ogóle jest w ogóle możliwe, wiesz? Jak to można w ogóle powiedzieć do ludzi, wiesz, publicznie? Ale na następny mecz to my wyciągniemy wnioski, cytować nazwisko zawodnika przez grzeczność nie będę, bo miał te swoje zasługi, nie tylko dla klubu, ale dla reprezentacji narodowej w swoim czasie. Bo tak nie wolno po prostu.